Witajcie kochani, bardzo się cieszę, że zatrzymujemy się razem przy Słowie Bożym, rozważamy je i chcemy przyjmować do naszego życia. Dzisiaj fragment z Ewangelii według świętego Marka. Wtedy apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. A On rzekł do nich: pójdźcie wy sami osobno na miejsce pustynne i wypocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Dzisiaj Jezus zaprasza nas do odpoczynku, do zadbania o siebie. I chciałabym zawołać do nas wszystkich: nie bagatelizuj Jego zaproszenia. Zaplanuj sobie dzisiaj, jak możesz odpocząć, kiedy może być takie pół dnia chociaż, kiedy odłożysz wszystkie sprawy, wszystkie zmartwienia i pójdziesz na dobry spacer, albo weźmiesz książkę, albo po prostu pójdziesz na adorację, a może chwycisz za Słowo Boże i zaczniesz oddychać spokojnie, skupiając się na tym, co mówi Bóg. Jezus woła: zadbaj o siebie. Jezus wołał do apostołów, którzy byli razem z Nim obok Niego i woła dzisiaj do nas. Nie bagatelizujmy tego zaproszenia. Bardzo Was też zachęcam, żebyście w komentarzu napisali, co zaplanowaliście, jaki rodzaj odpoczynku. Bardzo też życzę każdemu z nas, abyśmy doświadczyli tego w każdym miesiącu, że jest taki czas mojego wytchnienia, mojego nabrania sił, aby potem móc mocniej kochać. I oto pomódlmy się do Matki Bożej, najpiękniejszej, najmądrzejszej z kobiet. Niech ona wstawi się za nami, byśmy umieli odpoczywać. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Stolico mądrości, módl się za nami. Czekamy na Wasze komentarze, na Wasze plany odnośnie zadbania o siebie i zapraszam jeszcze do pieśni Serce Jezusa. Przy tej pieśni można dobrze pomyśleć o odpoczynku, będąc blisko serca Boga. Dobrego dnia, do zobaczenia.